Czy to się Państwu podoba? Macie swoje zdanie, panowie, pani? Prawdopodobnie Państwa znajomy, pan Zbigniew Huczko, pracownik, tak się przedstawia na policji, pracownik kościelny, a przed chwilą pan pokazywał i towarzyszowi, i towarzyszce. Przed mszą pan rozmawiał z panem. Tu w domu są patronowie tych działań, tam wieszają Jan dwudziesty trzeci, Paweł szósty, Jan Paweł drugi, Franciszek. To jest tak zwana posoborowa sekta. Jeszcze kilku się tam włączy, ale to jest ta organizacja antykatolicka. Czy mamy duszpasterstwo byłych więźniów? Ewidentnie. Księdza Jacka weź. Księże Jacku Bielski, czy to ksiądz zlecił panu Huczce profanować miejsce przed figurą Matki Bożej?
Zlecił mi, żeby się już wyprowadził, bo Tomek na to czeka.
Jeszcze raz zadaję księdzu pytanie, czy ksiądz zlecił panu Huczce, żeby profanował miejsce przed figurą Matki Najświętszej? A ksiądz nic nie robi w tym kierunku, żeby to miejsce oczyścić. To jest grzech księży. Przeciw wierze katolickiej. Czy pani się podoba to, co robią tamci ludzie? Panie Macieju albo panie Marcinie, to się panu podoba? To jest pana wiara też? Idzie pan się solidaryzować z tymi ludźmi? To jest antykatolicka wiara. To jest bluźnienie Matki Najświętszej. Za to jest kara Boża, szanowny panie. I pan do tego dokłada rękę, bo pan idzie tam do tego gniazda os. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Ach, żałuję za mą złość.
Jedynie dla Twej miłości, bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu.
Boże, bądź miłościw
grzesznej duszy mojej. Boże, bądź miłości grzesznej duszy mojej. Boże, bądź miłości grzesznej duszy mojej.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Jeszcze wykażę się.
To jest dla wiernych do wniesienia o działanie z tytułu nienawiści do wiary katolickiej. No i wszyscy mają w tym udział. Proszę tego nie zostawić.